Witam na kanale Egzotyczny Ogród. Dzisiaj zajmiemy się tematem rozmnażania i ukorzeniania gruboszy. Tutaj akurat mamy odmianę Hobbit, taką roślinę w próbie formowania jako drzewko bonsai. Jak widzicie, tak ona mniej więcej wygląda. Tutaj u podstawy jest dość gruba, to aktualnie została przysypana bardziej, bo wycinałem korzenie, które jakoś wyrastały w dziwnej wysokości, ewentualnie w dziwną stronę. Więc chcę, żeby docelowo ta podstawa pnia ładnie rozchodziła się gwieździście i puchła jak najszybciej. Więc to dzisiaj zajmiemy się ucięciem części gałązek i następnie ich ukorzenieniem. Jeszcze tak przesunę drzewkiem. Zobaczcie sobie z drugiej strony. Tutaj już była ucinana, bo chcę ją z tej strony zagęścić, bo ta gałąź jest zbyt gruba, więc to wyciąłem. Docelowo też będę chciał wyciąć te gałązki na tej wysokości, a tą część drzewka do tej wysokości, tak żeby zrobić tutaj na tej wysokości jedno pięterko i tutaj drugie pięterko. Taki mam pomysł na tą roślinę. Docelowo też myślę, żeby stworzyć jakieś tutaj korzenie powietrzne. Będę chciał ją po prostu tutaj ukorzenić w tych miejscach i poprowadzić w jakichś rurkach korzenie do podłoża. Więc co, zabierajmy się do pracy. Dzisiaj utniemy sobie te boczne gałęzie tutaj, bo one tak naprawdę w naszej koncepcji nie mają żadnego sensu, bo roślina tutaj taka gruba, odchodzi zbyt daleko od pnia, to drzewo robi się za bardzo rozłożyste, przez co nie wygląda kompaktowo, więc utniemy sobie tą jedną gałąź i tą drugą w tym miejscu sobie też utniemy. To co, zabierajmy się za tą. Jedna. I tutaj teraz, jeżeli chodzi o tą, to myślę, że możemy uciąć też w tym miejscu, żeby w przyszłości ona się zagęszczała jeszcze może z tego miejsca, więc też utniemy sobie tutaj bliziutko. Mamy dwa takie mini drzewka już, tak naprawdę one już same w sobie fajnie wyglądają. Odłóżmy sobie jeszcze na bok i zwróćmy uwagę teraz na całość tego drzewka. Zrobiło się mocno bardziej kompaktowe. Zobaczcie. Już nie ma takiego przechylenia na tą jedną stronę, no bo te gałęzie naprawdę one dość daleko odchodziły. No zobaczcie na to, jak daleko. Więc bez sensu, a ja mam nadzieję, że z tych miejsc tutaj zaczną wyrastać nowe gałązki i ono się troszeczkę bardziej zagęści w tą stronę, tutaj i tutaj. A jeżeli chodzi o te końcowe części, których nie dociąłem, to one powinny wyschnąć i docelowo odpaść. Więc powinno to cięcie dość ładnie wyglądać.
To co? Zabierajmy się za te sadzonki. Więc tak, zobaczmy sobie jeszcze na teraz na te sadzonki, tak z bliższa. I co, jeżeli chodzi o ukorzenianie gruboszy, to po ucięciu nie możemy ich od razu wkładać do podłoża, tylko musimy poczekać, aż ta część, tutaj ta rana się delikatnie zagoi, przyschnie sobie, więc najlepiej minimalnie warto poczekać jeden dzień, ewentualnie kilka dni, a już takim ideałem myślę, że będzie tydzień czasu. A nawet ewentualnie, gdybyśmy po prostu położyli tą roślinę na jakimś podłożu, to ona sama z siebie zacznie tutaj wypuszczać po jakimś czasie korzenie. Więc te musimy tak czy inaczej dać do odczekania. Odłóżmy sobie je na bok. Więc jak to w programach kulinarnych, wcześniej przygotowałem sobie odpowiednie sadzonki, uciąłem je tydzień wcześniej, tak żeby już na teraz były gotowe do użycia. Je sobie zaraz włożymy do podłoża i zaczniemy je ukorzeniać. Analogicznie do tamtych podobnie wyglądają, tylko są delikatnie mniejsze. Mam akurat trzy sztuki. Tak one wyglądają. To sobie odłożymy może tutaj na bok, bo jeszcze mam coś innego, co Wam chcę pokazać. Dla osób, które widziały film z przesadzania tego grubosza do tej oto doniczki właśnie zielonej, to wtedy też ucięliśmy jedną sadzonkę i ją staraliśmy się ukorzenić. I jest ona właśnie w tym miejscu. Pokażę Wam, jak po takim czasie zdążyły wyrosnąć korzenie i jak się fajnie zdążyła rozkorzenić. Zobaczcie na to. Myślę, że na pewno ktoś z Was oglądał tamten filmik i pamięta tą sadzoneczkę. Zobaczcie, jak ładnie. Trochę czasu minęło, ale ma naprawdę fajne korzonki. Niestety minusem jest to, że wyrosły te korzonki tylko z jednej strony, tam z dołu, bo była ona tak w pionie posadzona, ale myślę, że też może być to ciekawa roślinka. No przecież wiadomo, nie każdy grubosz musi być stylizowany na drzewko bonsai. Więc tak naprawdę aktualnie mam ich raz, dwa, trzy, cztery, sześć sadzoneczek. A dodatkowo grubosze możemy jeszcze rozmnażać z liści. Akurat ten nie, bo jest pęknięty, ale tego typu liście ewentualnie oderwijmy sobie z rośliny taki jakiś większy. Możemy takie liście da, tak samo dać do wyschnięcia, włożyć do podłoża po jakimś czasie i tak samo z dołu powinny zacząć wypuszczać korzenie, więc tak naprawdę grubosze możemy rozmnażać z każdego liścia. Więc z takiej sadzonki moglibyśmy mieć dziesiątki młodych roślinek.
To lecimy z pracą dalej. Za podłoże wybrałem sobie to samo, w którym rósł ten grubosz dorosły. Będzie idealne do ukorzeniania, jest dość sypkie, jest tutaj dużo piasku. To co? Zabierajmy się i co? Jeżeli chodzi o te sadzonki, to może sobie dół liści troszeczkę obskubię z... dół łodygi obskubię z liści, chociaż nie, no ta wygląda ok. Coś tutaj jeszcze odpada, może bym to oderwał. Nie, będzie taka gęstsza. I tak naprawdę troszeczkę one się podłamywały, bo niestety mi ona przed sekundą spadła, jak tutaj przygotowywałem. Wkładamy sobie do podłoża i mamy gotowe. Tutaj bierzemy kolejną. Te dolne liście możemy stąd wyłamać, bo one są bez sensu. Taki dość dziwny kształt, mógłbym niby przeciąć to na pół, ale nie potrzebuję aż tyle tych gruboszy. Wtykamy do podłoża. I tak naprawdę przy tego typu sypkim podłożu wystarczy, że to delikatnie wepchniemy i już jest gotowe. Więc teraz mamy już gotową doniczkę z ukorzeniającymi się gruboszami. Tego zaraz sadzę do osobnej doniczki już. Będzie nową roślinką. A te odczekują na możliwość ukorzenienia się. Myślę, że tydzień czasu będzie ok, jak sobie odczekają. Dość fajne już roślinki, takie dość wysokie. Jedna i druga. Właściwie teraz tak się zastanawiam nawet, po co mi aż tyle tych gruboszy. Nie wiem, czy niepotrzebnie je rozmnażam. No ale trudno, szkoda mi byłoby je wyrzucać. Więc może taka informacja. Jeżeli ktoś mieszkający w Krakowie ogląda mnie i byłby zainteresowany takim gruboszem, taką roślinką, to piszcie w komentarzach, a będę mógł się chętnie ich pozbyć. I co? Na dzisiaj sobie będziemy kończyć. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, zostawienia subskrypcji, żeby nie ominąć kolejnych filmów. Oczywiście też aktualizacji, bo będziemy też za jakiś czas aktualizować postępy w ukorzenianiu, bo też dlatego też włożyłem do przezroczystej doniczki, tak żeby móc obserwować korzenie, które będą powoli wyrastać. I co? Widzimy się następnym razem. Na razie, cześć, cześć.